Szanowni Państwo, od kilku lat mieszkańcy Starachowic zwracali się do władz samorządowych miasta i powiatu o to, aby wnioskowały do firmy P G E Obrót o to, by punkt informacyjny, który funkcjonował w naszym mieście, został przywrócony, żeby mieszkańcy mieli bliższą możliwość obsługi interesanta w firmie, z której wielu z nich korzysta. Takiej możliwości niestety nie było, musieli albo udać się do najbliższego oddziału, albo poprzez infolinię uzyskiwać wszelkie informacje. Dzięki władzom, decyzji władz P G E Obrót udało się uzyskać zgodę na uruchomienie punktu informacyjnego, który zacznie funkcjonować pilotażowo przez dwa dni w miesiącu, druga i czwarta środa miesiąca od godziny dziewiątej do godziny piętnastej w Biurze Obsługi Mieszkańca Urzędu Miejskiego w Starachowicach przy ulicy Radomskiej. W tym miejscu chciałbym podziękować władzom P G E za zmianę stanowiska, za przychylenie się do naszej prośby, że przychylnie pod-, podeszli do próśb mieszkańców, które od wielu lat były kierowane w ich stronę i że tą pomoc będą mogli świadczyć tu na miejscu w Urzędzie Miejskim w Starachowicach dla mieszkańców. Przypomnę, że w tym samym miejscu w dwa inne dni miesiąca są dyżury realizowane przez gazowników i myślę, że ta sytuacja poprawi obsługę klienta dla klientów tych dwóch firm na terenie naszego miasta.
Y, To proszę jeszcze przypomnieć, od jakiego miesiąca startuje biuro? Już od listopada czy...
Dziś.
O, od dziś, to.